Witajcie w Capri. Na Capri?
Terrazzo prima o dopo?
Cześć, jestem... Gdzie ja jestem? W samolocie! <laughs> Jadę na wycieczkę pierwszą odkąd wróciłam. Chociaż byłam w Londynie, prawda? I jadę do mojego kolegi do Neapolu, także będzie ekstra. Włochy każdy kocha i lubi. To jedzonko jest wspaniałe. A ja jadę do Pepe, czyli Giuseppe. To jest mój kolega, którego poznałam pod koniec 2019 roku w Australii. I znamy się do dzisiaj i zaprosił mnie już wtedy do siebie. I w końcu się zdecydowałam, aby tam polecieć. Także jest 21, ale przestawili nam czas, więc tak jakby 22, 2 godziny lot i tam będę. Także będę dawać znać, jak jest. A na pewno będzie cudownie. Dzień dobry! <laughs> Jestem w pięknym miejscu nad wulkanem i takie mamy śniadanie. Dużo różnych rzeczy. Oraz jajka. A to jest Pepe. Giuseppe, say hi!
Ciao, ciao, hello.
<laughs> Okej. I pyszne dżemy tata zrobił. Kiwi and what? Kiwi and kiwi.
Apple.
Kiwi i jabłko i pomarańcza ze skórką i wiśnia i to było najlepsze. To jest, tak to się nazywa, apricot, taka mała brzoskwinka. Mniam, mniam, mniam. Cudowny włoski klimacik, cudowny włoski domek. Open the door. I znajdujemy się u podnóża samego Wezuwiusza. Cudownie. Tam są jakieś ciekawe drzewa, które już kwitną. Widzę kwiatki. Takie domki ludzie mają tutaj. Wygląda to jak Japonia. Po prostu z tymi kolorami. To jest ciekawe, prawda? No i bardzo mi się tutaj podoba.
Nie spodziewałam.
Spodziewałam się takiego wspaniałego widoku. Wszędzie dookoła tego mieszkania jest taki balkon i ogromny taras.
I Pepe, jedziemy dzisiaj do niego do domu, bo to jest dom jego mamy. I Pepe ma pomarańcze i owoc, i swój własny ogród. A właśnie ja tam widzę pomarańcze. Tam widzę, są jakieś pomarańcze. Więc mamy sezon pomarańczowy. Cudownie! A co dzisiaj robię? Pojadę na Capri chyba. Co prawda pogoda się zmieniła, bo miało być słońce, a teraz jest trochę deszcz i słońce o 13. No ale mimo wszystko chyba dzisiaj pojadę na tą wyspę, tak mi się wydaje. Tak. Capri, welcome to! Nie ma słońca, a miało być, ale to nic, bo nie pada deszcz i już. No, więc już jestem i jest piękna pogoda. <laughs> No, no. <laughs> It's okay.
Sorry.
I zaraz wyjeżdżam i no i nie wiem, dużo jest ludzi bardzo. No, nie wiem, co tam będę robić, zobaczymy. Może coś pięknego. Za mną jest jakiś ciekawy fort. A jutro pojedziemy do Amalfi Coast samochodem z Pepe, no to na pewno będzie super wycieczka. Mam nadzieję, że wyjdzie słoneczko. Pepe dał mi pomarańcza od siebie z drzewa. Będę w jego domu jutro, to pokażę wam drzewa z pomarańczami. Także jadłam na śniadanko i było pyszne. Miam, miam, miam. Pomarańcz bez pestycydów. Co to znaczy? Dla mnie bardzo, bardzo wiele. Oni powiedzieli, że tutaj mieszkają korale, koralowce. Są na ścianach takie czerwone. Widać?
La porta a sinistra, da voi adesso, l'altro naturale in alto. Lì dietro vi ho il ristorante Porta Sportiva Monaca, il un corner on the right.
Ten dom.
You can
Za bramą, ktoś ma za bramą piękny sad cytrynowy. Takie gigantyczne. Tam wszędzie są cytryny. Tam jest morze. Tak. Chciałabym jedną zjeść. Taki domek mogłabym mieć. O, taki. Z takim widokiem. Z takim widoczkiem. Banany. Palmy. Oczko wodne i tu jest prawdziwy żółw. To jest żywy żółw. Ja myślałam, że to jest może jakiś posąg, ale on się rusza. Kochany.
Jeszcze 10 minut, nie wiem, jak to zniosę. Mam kontuzję stopy. Oh my god, ledwo co idę. Chyba muszę zjechać autobusem na dół z powrotem. Jaka turkusowa woda dzisiaj. Bardzo, bardzo turkusowa. Przepiękna. Szkoda, że nie ma lata. Och, tutaj bym się chętnie wykąpała. Wonderful. Największa cytryna świata. <laughs> Gigantyczna. Głowa. My friend is waiting for me.
Your friends? Boyfriend?
No, not yet. <laughs> No, no, I'm joking. No, not a boyfriend. Bye.
Ma va, non ci sei un cazzo qua.
Yum, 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 yum. Goodbye, Capri Capri. Caprese. W metrze gotują. Panino sano.